Witam Was serdecznie na najnowszym filmie. Dzisiaj sobie opowiemy o kilku monetach, które nabyłem na aukcji Numimarket. W dniu wczorajszym byłem na aukcji domu aukcyjnego Damiana Marciniaka w Warszawie. <clears throat> Niestety nic ciekawego nie udało się nabyć tam. Wyłącznie banknoty, a to już zupełnie inny temat, więc skupimy się na ostatniej aukcji Numimarketu. Odnośnie aukcji możecie zobaczyć to u pana Marciniaka, zobaczycie samą aukcję na YouTubie, tą sesję specjalną. I również bardzo ciekawy film z dojazdu i samego powrotu aukcji umieścił sklep numizmatyczny Mieszko na swoim kanale. Żeby już nie przedłużać, pierwszą monetą, którą chciałbym Wam pokazać, jest to jeden talar Maksymiliana I. Na ostatnim filmie mieliśmy już możliwość obejrzenia tego talara. Był to ten talar zakupiony w Rydze. Jest to talar datowany na 1625 rok. Zwróćcie uwagę tutaj. Już o nim rozmawialiśmy. Jeżeli ktoś chce, może się wrócić. Zwróćcie uwagę na patrona Bawaria, czyli Matkę Boską z dzieciątkiem. Dzieciątko siedzi po prawej stronie Marii, a tutaj doszło do zmiany, czyli ten talar z 1626 roku już ma nową patronę Bawarię z dzieckiem siedzącym po lewej stronie. Trochę o samej monecie. No już o Maksymilianie I nie będziemy mówili, bo to już było poruszane w poprzednim filmie. Maksymilian I jako elektor Bawarii był tym elektorem od 1623 do 1651 roku. Sam talar jest z srebra próby 889, waga 28,7 grama i średnicy 44 mm. Szerokość monety to jest 1,85 mm. Możecie znaleźć notowania w katalogu Hana pod pozycją 110 lub Davenporta pod pozycją 6074. Ta wcześniejsza jest pod pozycją 6071. Ten talar był bity przez okres, no w sumie 2 lat, bo był w 1626, 27 wybijany. Podobnie jak w poprzednim, na otoku mamy Maksymil, Kompal, RH, VT, Bavaria Dux, SRI, Architap et Elect. No i tutaj mamy w kartuszu datę 1626. No tutaj dwa lwy przytrzymują herb elektorski, herb Bawarii. Po drugiej stronie, zwróćcie uwagę, mamy Marię. Tak w wcześniejszym talarze mieliśmy tutaj siedzące dziecko, teraz zostało przeniesione na drugą stronę. W samym opisie jest to określone jako Matka Boska siedząca na wprost, trzymająca dziecko na prawym kolanie, siedząca na chmurze. Nie zmieniła się również legenda otokowa i dalej jest Clipeus omnibus inde sperantibus, czyli wierzący w ciebie tarczą. Bardzo fajna monetka, bardzo ciekawa. Stan nie najgorszy, została oceniona jako XF, Extreme Fine. Bardzo ładne bicie, bardzo, bardzo ładnie współosiowana. To jest bardzo ciężko przy talarach niemieckich, że bardzo często mamy to, że monety tracą w osi, robią się takim jajkiem. Czyli jeszcze raz do porównania. Tu mamy postać Marii w ten sposób, a tu mamy postać Marii w ten sposób. Ta postać Marii będzie obowiązywała przez następne 100, 120 lat, 130 lat. Czyli to jest wcześniejsze wyobrażenie, to już jest późniejsze wyobrażenie. Bardzo, bardzo ciekawa pozycja, którą proszę, możemy sobie jeszcze raz obejrzeć dokładnie. Częstym problemem przy tych monetach, jeżeli zwrócicie uwagę tutaj na głowy lwów, często są powycierane. Powinny być tak jak tutaj po lewej stronie. Bardzo ładnie. Przejdźmy teraz do następnej monety, którą też zaprezentuję Wam jakby w dwóch okazach. Wyjmę ją ze slaba.
Jest to talar miasta Norymbergi z 1768 roku z tytulaturą Józefa II. Zwróćcie uwagę, jaki piękny wizerunek miasta. Sam talar jest opisywany jako talar wolnego miasta Rzeszy. Tutaj bok jest, jak widzicie, jak w starszych talarach, taki nadlany. Po drugiej stronie znajdziecie dwugłowego orła. Tu jest opis Józefa II. Czyli to jest Józefus 2DG Roman Empire SMP AVG. Bardzo ładna monetka, bardzo, bardzo czysto wybita. Bardzo ładny rand. Z ciekawości posiadam jeszcze jedną monetę z miasta Norymberga. Zaraz Wam pokażę. Jest to moneta o 100 lat starsza, bo z 1623 roku. I też jest bardzo piękny wizerunek orła. O tej monecie sobie jeszcze porozmawiamy. 1623 rok. Trzy tarcze, dwugłowy orzeł. Późniejsza, czyli 100 lat młodsza monetka. Przepiękna panorama Norymbergi. I również z tej strony odnośnie Józefa II, elektora Rzymskiego Imperium.
Kolejną monetą, którą nabyłem, jest to jeden talar pamiątkowy z 1859 roku. Talar poświęcony Johannowi von Schillerowi. No, postać nam znana ze stworzenia tekstu do Ody do Wolności. To jego wiersz jest umiejscowiony w Odzie do Wolności i słowa Ody są hymnem Unii Europejskiej. W sumie sam Schiller był bardzo, bardzo znanym poetą swojego okresu. Również filozofem i historykiem, teoretykiem teatru i dramaturgiem. Miał napisane kilka sztuk i to w bardzo młodym wieku, chyba 19 lat miał, kiedy napisał swoją pierwszą sztukę. Co do monety, to jest to nominał jednego talara. Na awersie mamy orła Freistadt Frankfurt. Na tyle mamy napisane, że to jest talar pamiątkowy dla Schillera w setne urodziny, czyli 10 november, czyli 10 listopad 1859 roku. Srebro próby 900, nieodwrócony, waga 18,52 grama, średnica 33 mm i rant jest 3 mm. Musicie uwierzyć, że na rancie jest napisane Stark im Recht. W ogóle wolne miasto Frankfurt ma kilka monet pamiątkowych. Tutaj zostawimy sobie Schillera. Podobną monetę wybito dla Goethego w urodziny, w setną rocznicę urodzin w 1849 roku. Tutaj mamy następną Jana Herzoga Austriackiego. I tu troszeczkę lepszej jakości. Jeżeli chodzi o sam rewers, zwróćcie Tutaj mamy dwa orły miasta, czyli dwugłowy orzeł i jednogłowy orzeł. Podobnie tutaj znowu mamy jednogłowego orła. Do tych monet sobie jeszcze wrócimy w jakimś innym filmie. Na razie skupmy się tylko na tych monetach aukcyjnych. Kolejną monetą z aukcji, bardzo ciekawą dla nas Polaków, ale jednak będziemy ją zaliczali do monety saksońskiej. Jest to moneta, jest to pół talara naszego króla Augusta II Mocnego. A tutaj ta moneta będzie dotyczyła się okresu wikariackiego, czyli momentu, kiedy on był wikariuszem po śmierci Józefa Habsburga. Zwróćcie uwagę, moneta na pewno wyjęta z oprawy. Tutaj widać dokładnie to. Dokładnie że moneta była w jakiejś oprawie zabytkowej. Sam August Mocny urodził się 12 maja 1670 roku w Dreźnie. Zmarł 1 lutego 1733 roku jako król Polski w Warszawie. Syn Jana Jerzego III Wettyna, czyli bardzo znanej niemieckiej rodziny królewskiej, i Anny Zofii Oldenburg. Od 1694 roku był elektorem Saksonii i znany był jako Fryderyk August I, Friedrich August I, wikariusz Świętego Cesarstwa Rzymskiego w latach 1697-1706 i od 1709 roku został naszym królem elekcyjnym i panował nam do 1733 roku. I był to pierwszy król Polski z saskiej dynastii Wettynów. Jego przydomek jest zazwyczaj wiązany z jego nieprzeciętną siłą, dzięki której ponoć potrafił zginać podkowy gołymi rękoma. W naszej tytulaturze to był król polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, podolski, podlaski, inflancki, smoleński, siewierski, czernichowski. Czyli to, co zawsze mówię, jeżeli czytamy legendy otokowe, nieraz po prostu lepiej powiedzieć etc., etc., etc. Bardzo piękna moneta, półtalarowa, ale zwróćcie uwagę, tutaj jest talar pamiątkowy Schillera, zobaczcie, jak pieniądz stracił na wartości przez ten okres czasu. Rozmiarem są bardzo do siebie zbliżone. I co tutaj mamy? Czyli rok samego wybicia 1711. Stop jest srebrny. Nie jest podana ten rant. Określają jako nieznany. Jest bardzo cienki, nie ma żadnych oznaczeń na rancie. Waga 15,5 grama, średnica 35 mm. Bardzo ładna i bardzo ciekawa moneta. Z jednej strony król Polski, z drugiej strony elektor i wikariusz Świętego Cesarstwa Rzymskiego, w domyśle niemieckiego. Dziękuję Wam za spędzony ze mną dzisiejszy czas. Do usłyszenia ponownie. Postaramy się porozmawiać o kolejnych talarach okolicznościowych <clears throat> Wolnego Miasta Frankfurtu. Będę w przyszłym tygodniu, może nie w przyszłym, za 2 tygodnie będę we Frankfurcie. To również spróbuję dotrzymać słowa i zrobić zdjęcia na miejscu dla, jeżeli dobrze pamiętacie, był talar zjazd książąt. Zabiorę ze sobą talara i spróbujemy umiejscowić go w obecnej architekturze Frankfurtu. Dzięki za dzisiaj. Życzę miłego wieczoru i łatwego przyszłego tygodnia. Trzymajcie się, cześć.